Siema ludzie, tutaj Slim. O mój Boże, Vampire Killer! Aaaa! Tu, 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 tu. Ale fajna wersja, kurde. Tu, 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 tu. Dobra, walczymy, szkielety. Du, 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 du. No chodź. Tu, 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 tu. A ja miałem tą piosenkę na dysku, nawet nie wiedziałem, że to z tej gry jest. No, już się zaczyna prawdziwa Castlevania. Wszystkie znane postacie. Oho. Okej. Wrota! No nie no. Ukłon do pierwszej części znowu. Cudownie, cudownie. Tu, tu, tu. Wow. No nie, znowu to oko. Toż ja już z tobą w Super Castlevania czwórce się męczyłem. No. Ale mi się podoba, naprawdę. Ten level miażdży po prostu. Dobra. Trochę za krótka ta pioseneczka, dajcie jeszcze raz. Ja chcę jeszcze, ja chcę jeszcze. Bo ci Hydrostorma rąbnę. Au! Nie! Ale to nic, posłuchamy sobie jeszcze raz muzyczki. Przypominam, że ja to nagrywam na ślepo. Kurde. Serduszko. Jest, woda święcona. Hydrostorma będę mógł robić. Ale ja sobie to zostawiam na jakiegoś bossa czy coś. Nie no, to jest po prostu świetne. Taki ukłon do pierwszej części, że szok po prostu. Czemu Japonia zawsze dostaje to co najlepsze? Powiedzcie mi. Amerykańcy mogą nie mieć, ale żeby Europejczycy też nie? O, w mordę. Ale on tu jest szybszy niż Dracula X. Kurde. A co ja mam za klucz? Po co mi on? On chyba do ratowania będzie potrzebny ludzi. Bo nie tylko dziewczyna Richtera została porwana. Okej, szybko.
A, szybko, uciekaj! Wow! Pierwszy raz widzę go rozwalonego. Dajcie więcej muzyczki, ludzie. Nie kończcie tego tak szybko. Jej! Nie no, naprawdę. Powala mnie ta gra, słuchajcie. No nie, no jest nawet ten level wolny. <laughs> Nie, idziemy do góry, idziemy do góry. Dam radę chociaż? Nie, nie, nie dam rady. No to muszę iść tak i tak tu. Wow! Dajcie mi to. Aha, i do tego chyba klucz był właśnie. Słuchajcie, do tego. Kto tu będzie? Okej, co mam zrobić? Walnąć się? Co się stało? Halo? Aha, filmik. Okej. To chyba Maria. Jeśli się nie mylę. Oho, Ryu ją <laughs> ten, Richter ją uratował.
お兄ちゃん、誰？いい人？
Oni-chan, braciszek, ta?
俺はリヒター・ベルモント、ヴァンパイアハンターだ。
Ryu, a gdzie jest Ken? <laughs> Kurde, chciałbym zobaczyć tutaj Kena. Nie no, ta gra mnie zadziwia. To zaraz będzie moja ulubiona Castlevania zaraz po symfonii, naprawdę.
私はマリア・ラーネット。お兄ちゃんのことアネット姉ちゃんに 聞い た こ
Vampire Killer mnie tu powalił.
と悪いおじ ちゃ んをやっつけに来たんだけど、捕まっちゃったの。
Tu, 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 tu. Ojeny, żeby tylko nie było tu takich długich dialogów jak w Aria of Sorrow.
友達ね。
Godzinę gadają tylko.
だがな、マリアにはまだ無理だ。悪いおじちゃんをやっつける。お兄ちゃんに任しときな。
<clears throat>
おお、ないもん。
Chyba coś nie tak powiedział.
マリア平気だもん。
Okej. No i wracamy tutaj. Świetnie. Teraz do góry idziemy. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Jezu, ta gra wymiata. Czemu ja wcześniej w nią nie zagrałem? Tak się podnieciłem, że szok.
Tu, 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 tu. Co jest, co jest, co jest? Boss? Aha. Co tu będzie? Wow, coś się tnie. Ej, bez jaj. I zaraz wyskoczy na nas pewnie wielki ten. A nie. W jedynce wyskoczyłby na nas ten, no wiecie. Nietoperz wielki. Ej, co jest? O kurde, kto tam stoi? Chyba wiem. Tak jest, wilkołak! Aaaa! No chodź. Hydro Storm! Ej, no czemu nie mówisz Hydro Storm, Richter? Jak możesz? Ja chcę Hydro Storma! Hydro Storm! O, w mordę. Giń, bestio. O kurde! Stary, nic ci nie jest? Jeny. To było straszne. Okej. Stage clear! Wiecie może, jak tutaj się zapisuje grę? Jeżeli tak, to prosiłbym o komentarz, bo no nie bardzo wiem. <gasps> Dobra, do następnego partu! Boże, zakochałem się w tej grze.